W ostatnim czasie gwiazdy często decydowały się na przypinkę z flagą Ukrainy. Jak ty na to reagujesz jako stylista?
W dalszym ciągu przypinają gwiazdy przypinkę e, Ukrainy.
Mhm.
No jest, e, jest to wyraz solidarności z Ukrainą. E, ja też się solidaryzuję.
Mhm.
Jakoś no nie przypiąłem przypinki. Może dlatego, że wszyscy ją przypinają.
Okej, a który rodzaj bardziej ci się podoba? Te metalowe czy te materiałowe? Jakby tak ze strony stylistycznej na to spojrzeć.
Wydaje mi się, że wolę materiałowe ze względu na swoją jednak nietrwałość, a te metalowe są dłużej trwałe.
Mhm.
A myślę sobie, że to jest jednakowóż wstążeczka okazjonalna.
Okej, a mógłbyś to trochę bardziej rozwinąć y, moim widzom, że na każdą okazję ta metalowa jest i dlatego jej nie lubisz?
Nie, no jest to kolejny kawałek metalu, który będzie bardzo trudno zutylizować.
Mhm.
Wydaje mi się, że kawałek stylonowej wstążki jest łatwiejszy w utylizacji niż metal. A jednakowoż jakby zaczęliśmy mówić o tym, że, że ekologia, że nie używamy słomek plastikowych, że unikamy plastiku i zawaliliśmy świat plastikowymi rękawiczkami oraz maskami. Teraz za, zarzucamy wstążkami, metalowymi przypinkami. No to może w ogóle zakopmy ten świat w śmieciach i mówię to jakby zdając sobie sprawę, że moja branża jest jednym z największych zaśmiecaczy na świecie. W związku z tym jakby ja robię co mogę, żeby, żeby szkodzić jak najmniej. W związku z tym jakby projektuję, uprawiam, to się teraz tak modnie nazywa upcycling, czyli jakby tworzę kreacje z rzeczy niepotrzebnych i nieużywanych. No, robię co mogę.